Witam wszystkich w kolejnym vlogu. Dzisiaj idziemy kopać kartofle. Mam motykę, mam koszyczek. Idziemy kopać trochę ziemniaczków na obiad. Bierzemy, idziemy. Będą to pierwsze wykopki. Dzisiaj mamy początek sierpnia, były sadzone na początku maja, więc już spokojnie powinny być. Idziemy sobie. Wiśnie już oberwane. Czekają teraz, żeby na obcięcie. Jeszcze tam po nie, co po niektóre pozostawały, bo się nierówno dojrzały. Ale udało się sprzedać ładnie wszystko. Jestem zadowolony. Z tych czterech rządków tutaj, czterech, raz, dwa, trzy, cztery, z tych czterech rządków było pół tony. Równiutkie. Plus jeszcze to, co tam się na kompoty zrobiło i to, co na drzewie zostało. Dochodzimy już do kartofelków. Bo przekwitały już. Chociaż jeszcze o niektóre kwitną. Trochę tak jakby ich zaraz zabrała. Ale jeszcze jakoś, jako tako żyją. Stonki nie ma. Co mnie nawet dziwi. Ale to bardzo dobrze. Pójdziemy tutaj do tutaj. <clears throat> To były takie krzaki już najbardziej zwiędnięte. I z nich zaczniemy kopać tutaj. Spróbuję tutaj jakoś wspaniałą moją kamerę ustawić, żebyście widzieli. Nie wiem, czy będzie widać. Spróbujemy przynajmniej. Zobaczymy, jakie, jakie te kartofle porosły. Ale twardo jest. O masz. Nie idzie w ogóle wbić tej motyki. Bardzo twardo. E, są. Są kartofliska. Są. Zaraz wam pokażę. Tylko jeszcze tutaj zajrzę, czy coś głębiej nie ma. Nie ma już. O, jeszcze jeden. Tak jest. Głębiej już nie ma. Idę tu następne wykopać. Po kolei. Ale jest bardzo twardo, bardzo sucho.
Są, zobaczcie. O. Mam nadzieję, że tam coś było widać. Jak kopałem przed chwilą. Ostrości nie może za... O, złapał. O, tutaj takie ładne. I tutaj, proszę bardzo, bulwa. Bulwa. O, nawet ładne wyrosły. Młode kartofeleczki, świeżutkie. Od razu wrzucimy do koszyczka. O. I więcej mi na obiad nie potrzeba będzie akurat z tych dwóch krzaczków. O, ślicznie kartofeleczki porosły. Hops. Hops, tu trochę małe. To mateczny. O, się trafił, jeszcze został. O, jest takiej drobnicy też, o, taki malutki. Teraz to jeszcze. Nie, więcej nie ma. Jest bardzo twarde. Zobaczcie, jak to wszystko odbija od ziemi. O, okropnie jest sucho. Okropnie jest sucho. To jeszcze takie dwa maleńkie zostały. Nawet nasadzeniaki są za małe. Ale wrzucimy. No dobra, jeszcze jeden wykopiemy. Bo małe te kartofle są, to będzie mało. Jeszcze by mogły rosnąć nawet. Z tego co tak patrzę. Ale tam. Kopiemy następną po kolei. Tyle, nie ma się co przejmować. O. O i przebiłem kartofla. No jeszcze najładniejszego, największego. No ładnie. Tak to jest jedną ręką kopać. Kurde, ale się rozwalił. No nic, trudno. Jest tak sucho, jakby było miękko, to by ładnie motyka wlazła. I by się, wiecie co, ładnie by się... O, teraz dobrze weszło. O, tak. O, tu wyszły ładne. Mało, ale dwa, trzy były. Bo jeszcze ten jeden, o, ale ładne kartofelki. O, dwa wchodzą na garść. O, takie to kartofle. Na frytki dobre, bo długie. I tu już więcej nie mam. Zaraz tu jeszcze grzebniemy. Czy więcej nie ma? Nie, to też mateczny aż zgnił. Nie ma. Jeszcze tego tutaj dokopiemy. Zobaczymy, co on tu ma w sobie.
Nie ma tu bardzo jak tego wbić. No, jest bardzo sucho. Bardzo twardo. Ops. Ops. Jeszcze raz. I poszedł. O, tutaj. Mały krzaczek to i o, maluńki. Takie maluteńkie. Dalej nie ma nic. Wenty na bok. Jak myślicie, starczy czy jeszcze? Jeszcze. Jeszcze tam jedną wykopiemy. Tutaj jest duży krzak. To powinno być dobrze. Spróbuję zmienić kadr. O. Aby tylko było wszystko widać. O. Już. O. I bierzemy się za kopanie. I raz, dwa, trzy. Dziś na obiad będziesz ty. O, tu się ładnie trafiły. Jak wiadomo, im większy krzak, tym ładniejsze, większe kartofle. O, śliczne kartofelki. Jak na pierwszy raz tutaj po śliwkach to ładnie wyrosły. O, tutaj jakiś zdeformowany kamień musiał być w ziemi chyba. Się tak ułożył. Ładne kartofelki, ładne kartofelki. Jest mateczny nasz kochany. I na bok go. Ale jest, zobaczcie, jak jest sucho. Dobra. Ten ostatni już będzie. Krzaczek. Hops, hops, hops. I podwadzamy. Pięknie. O kurde. Aż trzy. Na sztuki licząc. Ale nie brzydkie. Ale nie brzydkie. No i słuchajcie, jak dla siebie to tyle wystarczy. I już się nie idzie do sklepu, nie kupuje. I są lepsze, zdrowsze. No obiad mi wystarczy już. Więc idę, zabieram na motykę i idziemy. Pokosiłem trawę. Niedawno, teraz się elegancko idzie. Wiśnie muszę obciąć. Gałęzie później się z wiśnie rozdrobnię. Z wiśni zawsze rozdrabniam, bo jest mniej i są cieńsze. Z jabłonek jak te niektóre wilki porosną, to wiadomo, że to jest ciężar, tam trzydziestka. Nie chcę trzydziestki męczyć, tam kosiarki niszczyć, rozdrabniacze. Tam to się zwozi i pali. Ale z wiśni jak najbardziej się rozdrabnia. Tu brzoskwinek słabo kwitła, ale nawet trochę jest, jakieś tam sztuki. To w ogóle drzewo wyrosło z pestki i ładnie się przyjęło.
Wyrosło tam w ogródku, w warzywniaczku. Przesadziłem, ładnie rośnie. Mocno go bardzo tnę co roku, a on i tak odwdzięcza się owocami. W tym roku to w ogóle prawie nie kwitło. Nie widziałem przynajmniej nawet kwiatków, ale widzę, że coś tam się zawiązało. To coś będzie do jedzenia. Jabłuszek też trochę jest. Nie pomarzły aż tak tragicznie. Na tym drugim polu zmarzły, co jest to długie pole. Na tamtym pomarzło, jak nie wiem. A tutaj sporo jest. Także cóż, dziękuję wam za dzisiaj. Zostawcie lajka, łapkę, subskrypcję i komentarz. Bardzo mile widziany. A my widzimy się w następnym filmie. Cześć!